Jezus powiedział do swoich uczniów: Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Już nie będę z wami wiele mówił, nadchodzi bowiem władca tego świata, nie ma on jednak nic swego we mnie. Ale niech świat się dowie, że ja miłuję Ojca i że tak czynię, jak mi Ojciec nakazał. Dar pokoju, o którym Pan Jezus tutaj wspomina w tym fragmencie z 14 rozdziału Ewangelii Jana, pojawia się także w innych miejscach Nowego Testamentu. Pan Jezus wskazuje, że pokój, który pochodzi od Niego, jest bardzo ważnym darem, ale jest to pokój, który ma nazwę taką jak pokój światowy, ale jest czymś innym. Na świecie pokój mamy wtedy, kiedy się czujemy bezpieczni, pokój mamy wtedy, kiedy jesteśmy silni, kiedy jesteśmy mądrzy, kiedy rozumiemy sytuację. Pokój wtedy, kiedy mamy panowanie nad warunkami, w których w danej sytuacji się znajdujemy. Tymczasem pokój, który chodzi od Boga, ma swoje źródło w Bogu, jest niezależny od tych wszystkich zewnętrznych czynników. I to jest bardzo ważne, że jest on niezależny, bo znaczy, że zarówno przy braku władzy, przy braku majątków, w sytuacjach zagrożenia zdrowia czy życia, czy w sytuacjach zagrażających nawet naszym bliźnim, źródło pokoju Bożego ciągle jest możliwe do otwarcia i do przyjęcia od Chrystusa tego pokoju. I nawet więcej, pokój ten jest nam dawany za każdym razem od Ducha Świętego, kiedy Boga o to poprosimy. Ten pokój Chrystusowy można u Pana zobaczyć nawet w najtrudniejszej godzinie męki, kiedy cierpiał wiele niepokojów, kiedy cierpiał wiele obelg, zła, cierpienia, w końcu samej śmierci. Do końca pokój ten objawił się w tym, że nic nie rozproszyło naszego Pana w Jego drodze do Ojca, w Jego powrocie do nieba. Ostatnie Jego słowa: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. Widzimy więc, że pokój ten Boży stabilizuje w nas nadzieję, umacnia nas i zachowuje właściwy kierunek w naszym życiu. I okazuje się, że pokój ten jest dużo silniejszy nie tylko od innych pokojów w naszym życiu, ale od wszelkich zagrożeń.
Jest to bezcenny dar od Boga. Pokój ten otrzymujemy od Chrystusa, kiedy się modlimy, ale pokój ten możemy przekazywać sobie wzajemnie. Słowo, które kierujemy do naszych braci i sióstr, jeżeli mają otwarte serce i jeżeli my jesteśmy pod wpływem Ducha Świętego, to wypowiadając słowo pokój z wami, odczuwają pokój, który idzie za słowami, kiedy uczeń Chrystusa je wypowiada. Kościół świadomy mocy tego pokoju oraz tego, że otrzymał każdy chrześcijanin władzę przekazywania tego pokoju, wręcz zamknął to w wielu pozdrowieniach. Franciszkanie pozdrawiają się wezwaniem pokój i dobro. Biskup, kiedy błogosławi, mówi pokój z wami. Znak pokoju przekazujemy sobie w czasie Eucharystii. Obdarzajmy się wzajemnie pokojem i umacniajmy, nawet jeżeli nie wszyscy ludzie są zdolni do przyjęcia tego pokoju, to jednak jest on rzeczywistym zakotwiczeniem naszych serc i powoduje, że nie tracimy właściwego kierunku, ale zawsze możemy iść za słowem Chrystusa, aż osiągniemy samo niebo. Panie Jezu, dawco pokoju, dawaj nam zawsze Twój pokój, tak jak i teraz. Pokój z wami. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.